Chwila, tu są requesty, tam na górze jest misja. Dobra, to aktywuję sobie requesta. To tutaj. Geodude. Mam takiego, ale nie wiem, czy mogę. Gdzieś znikła. No dobra. To się znajdzie w innym razem. I po co ja tutaj? Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Najnowsza osoba w zespole, w klanie. Teraz jest przedstawiana ważniejszym osobą. Jej. Lider per klan. O, pum, pum, pum. Mam propozycję. Serio? Od razu właśnie. <laughs> Lider bez doświadczenia. Ciekawe. I od razu wysłać na jakiegoś mocnego przeciwnika. No dobra.
Pum, pum, pum. Dobra, wykonamy tą misję, czemu by nie? Pum, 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 pum. No, kierujemy sobie, żeby to prowadziło nas i tyle. Po drodze sobie podekpimy trochę. Co? Jeszcze więcej na dół zejść, żeby więcej szczegółów ustalić. Schody są tam. Jakie będą szczegóły tej misji? Co mamy do zrobienia? Już profesor się zjawił. Szybko. Aha. Nie będzie chyba mocno pewnie jechać go, to nie będzie się dało go złapać, okej. Damy radę, czemu nie? Pum, pum, pum. I kolejni chcą z nami gadać od razu. A ja bym chciał po prostu pójść i zacząć łapać Pokemony. Pum, pum, pum. Dobra. Dobra. Ja tak myślę, że z ostatnich 2 godzin streama może 1,5 godziny to było przeklikiwanie fabuły.
Ciekawi mnie, jak będą wyglądać speedruny tej gry. Na ile się da pominąć fabułę, a ile czasu to będzie faktycznie tylko takie klikanie w A. Kleavor. Co to jest ten Kleavor? Co za Pokémon? Kompletnie nie mam zielonego pojęcia. Pum, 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 arena. Wybierz najlepsze Pokémony. A mam już najlepsze moje, jakie mam przy sobie. Wszystko inne jest słabsze. Po co mam iść? Po co jeszcze mnie spowalniasz, gościu? Na stówę? Zapomnij. Nie, dziękuję, idę sobie. Nie będę płacić za coś. I teraz jest celem. Chwila, ja jeszcze tu podbiję do niej. Do niego. Dobra, to nie ona. Pum, pum, pum. Crafting. Zostanę jakiś itemek, a specjalny przepis. Ciekawe jaki. Aha. Nie wiem, czy mogę. Nie mam drewna ani jednego. Dobra, tędy chyba nie mam iść. Tam jest wyjście. Jak ktoś jeszcze mnie zatrzyma, to mogę po prostu wyjść. Jeszcze ktoś mnie zatrzyma. Pum, pum, pum. Dobra. O, trzy potionki. Chociaż tyle coś dobrego z tego wynikło. No to lecimy.
No to lecimy. Jak się wczyta. I w końcu coś połapiemy. Ile ja mam pokeboli ogólnie? 44 i... To nie wiem po co mi, więc wywalę to. Pum, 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 pum. Kupimy tu jeszcze trochę pokeboli. Może dychę dodatkową. I na pewno te dwa revive'y. Potionów trochę mam i mogę stworzyć sobie. To lecimy. Cel jest tam daleko. Zobaczymy, co po drodze się da złapać. Może itemki jakieś się pozbiera. Tych nie chcę nawet. Ta duża zabawa z łapaniem ich jest. Tymi się to nie chcę bawić chwilowo. Ale idę po itemek. A tam to jest bindów. Dobra. A tu jest Buizel, oki. Itemki się przydadzą. Nie, nie do wody, nie do wody, bo nie chcę tonąć. O, zniknął gdzieś. No, nie uciekaj. Aha. Po prostu to jest znika. Dobra. No to jest ten, to nie. Ja chcę tylko z tego drzewka coś. Tu są te. O nie, nie chcę z nimi walczyć. Czy ja coś ciekawego jeszcze znajdę?
Gdzie by tu iść? A to jest nasza baza kolejna. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ale chociaż widoczki nawet nie najgorsze w tej grze. Tego trochę na dół się da jakoś. Czy nie być. Chyba nie chłapane. Co to? O, przyda się, na pewno. O, też są tu. Tylko nie pamiętam ich nazwy. A, nie muszę walczyć. Tu był paras. O, dobrze pamiętam. Dziewiąty level i Thunderhead. Chwilę, tak mało to odejmuje? Ja paras na dwie tury, w trakcie której mamy jedną. A quick attack silny coś więcej odejmie? O, dobra, to się da chyba złapać. Próbujemy tak, tak, tak i rzucamy Pokebola. Uda się? Mam nadzieję. To nie złapane. I jeszcze drugi to on ma 12 poziom. To byłoby fajnie złapać, ale czy da radę? Próbujemy tym Duckwillem. Wiem, że to nie jest chyba najlepszy wybór, ale Cyndaquil ma dwie tury w trakcie jednej parasa. Ember i dobity. Dobra, mogę go łapać, ale Chociaż jeden złapany jest. A jak zrobić ewolucję w tym? Chwila, co tu? Który chce mnie atakować? Tam? Ale waleczny. A nie. Nie tam. Próbujemy go złapać, skoro taki waleczny jest. Wow, wow, wow. No chwila, rollout był bardziej. Ale podpalony jest, więc może. Przejść to Cyndaquil. A my spróbujemy rzucić. My spróbujemy go złapać. Dobra, złapana starawia. Okej. Ja tamtą stronę musiałem tam pójść, żeby przejść. Bo tędy nie przejdzie się. Dobra. Bo oczywiście w Pokemonach dalej nie da się pływać. Niech tam sobie to stanie, ja sobie idę stąd. Przydałoby się... Co tam jest? A, Bidoof. Chwila, przez wodę przejść nie przejdę, nie? Chwila, ten jest inny. To był Bibarel? Tak. Tu jest. Jeszcze jeden. No nie utonę w tej wodzie? Nie utonę, dobra. Uuu. Chwila, chwila, chwila. Zanim wciągnąć cokolwiek na luj. Potionki podleczyć. No dajemy revive'a na Hinksa.
Potionki zwykłe. I na Cyndaquila 2. Chociaż nie wiem, jeden byłby mądrzejszą opcją. I drugi na Hinksa. Jeszcze trzeci. Drugi trzeci. Super, umiem liczyć. Chwila, Bibarel wodny. Charlie może? Masz 14 level? Quick attack. O, ten może mieć mocny albo szybki. Mogę szybki zrobić, bo ten mocny może. Ile to odejmie? Tyle co nic. Kurde. Szybki, silny, szybki. Tu silny, szybki. Quick attack. Próbuję quick attack silny użyć. Ile to odbierze? Też nie za dużo, kurde. Super. Co on ma za ataki ten Bibarel? Kurde. Próbuję chyba tam zrevivować coś, ale... Dobra, Hink będzie tylko na przetrwanie, a próbuję revive'nąć w kolejnej turze coś. Aqua, znowu został trójkąt. Jest super efektywny, jest słaby. Spróbujemy. Nie wiem, co to było. Not very effective. Dobra, trójkąt zawsze nie jest efektywny. Co mi to... Chwila, quick attack w szybkim stylu mogę mieć jeszcze jedną turę. Tylko to za wiele nie da, ale zawsze coś. Fight. Ten jest mocniejszy i nigdy nie próbuje. Dobra, niechaj będzie.
Uuu, on będzie się... Kurde, on mi może dobić dwóch Ale nie walnie dwa razy przecież. Nie walnie dwa razy, ale nie walnie mi dwóch Pokemonów. Dobra. Mam jeszcze, chwilę, mam jeszcze Bidufa nawet. Próbujemy Hinksa i Bidoof będzie moim zapasowym. Walt. Próbujemy mieć dwie tury i zrobimy tutaj tak. I drugi. Super Effective Thunder Shock byłby od razu. Chwilę, miałem... Ale ja chciałem go łapać, tak? Czemu ja go nie złapałem? To było głupie, co zrobiłem. A teraz nie mam Pokemonów żadnych. Poza właśnie Shinxem i... To nie podejdę. O, można by próbować łapać. A tam co tam się kryje? O, Psyduck! Chwila, on taki dziwny kolor. On będzie shiny? Czy to jest jego standardowy kolor? A to nie jego standardowy kolor, więc dobra. I ten nie. Nie chcę walczyć z nikim. To tu jest. Kurde, to jest jaka, to i tak muszę pójść tamtędy.